Kto by pomyślał, że jedna mała dziewczynka może postawić na nogi cały dom? Co się stało? Moja wnusia płacze? Babcia biegnie na pomoc. Będziesz musiał porzucić swojego burgera, braciszku. O nie, moja młodsza siostra ma kłopoty? Muszę natychmiast jej pomóc. Szefowa kuchni też musi odłożyć obowiązki na później. Czy ja słyszę płacz małej dziewczynki? Biedactwo, trzeba sprawdzić, co się stało. Brat Andy, babcia Katie, szefowa kuchni Mia zabrali się, by nakarmić małą dziewczynkę. Oglądacie kanał Barada? Rozpoczynamy challenge! Babciu, pobudka! Mała już wymyśliła, co chce zjeść. Nie ma sprawy. Babciu, ocknij się, trzeba działać. Wiem, co robić. Babcia i szefowa kuchni zagniotły ciasto tak szybko, że nawet nikt nie zauważył. I już smażą pankejki. Wygląda pysznie, ale ja zrobię lepiej. Patrzcie, co tu mam. Dodam do ciasta barwnik spożywczy. Placuszki będą w różnych kolorach. O, Andy postanowił przyrządzić coś specjalnego. Spójrzcie na te piękne kolory. A teraz zrobi z nich tęczę. Dodam jeszcze pianek na wierzch i kolorową posypkę. Jesteś taki roztrzepany, Andy. Do pancake'ów najlepiej pasuje syrop klonowy i masełko. To prosty, ale wypróbowany przepis babci. Pankejki z syropem klonowym. To już nikogo nie dziwi. Oto porcja pankejków od profesjonalistki. Podam je z jajkiem w koszulce. Gotujesz wodę w rondlu i wbijasz jajko prosto do wody. A póki będzie się gotować, wezmę plasterki szynki i trochę zieleniny. Ułożę je ładnie pomiędzy placuszkami. Jajko gotowe. Położę je na wierzchu. Ładnie, smacznie i bardzo zdrowo. Nadszedł czas, aby mała dziewczynka oceniła wysiłki uczestników wyzwania. Czyje pankejki spodobają jej się najbardziej? Placuszki Andy'ego były pyszne. A teraz porcja od babci. Pankejki dość zwyczajne, ale też bardzo smaczne. A pankejki szefowej kuchni wyglądają niecodziennie. Jednak surowe żółtko jest dla małej obrzydliwe. Zwycięzcą tej rundy są tęczowe pankejki Andy'ego. Hurra, wygrałem! Pozwól, że ci tu poprawię. Proszę mnie tu nie ciągnąć. Uwaga wszyscy, mała chce zjeść soczystego steka. Nie ma sprawy. Babcia da radę. Jesteś pewna? Jasne. Ja też dam radę. Okej, biorę i smażę, nic skomplikowanego. Jak można smażyć stek bez oleju? Trzeba dobrze natłuścić patelnię grillową. Tak? To ja dobrze natłuszczę. Andy, nie powinieneś dodawać tak dużo oleju. Oczywiście lepiej lać go na patelnię, a nie dookoła. Teraz wrzucam na patelnię kawałek mięsa i smażę.
O rety, to dopiero. A robi wrażenie, prawda? Jeszcze jak, ale ja też tak umiem. Na pewno, Andy, tylko żebyś trafił tam, gdzie trzeba. Trafiłem! Ach, ta młodzież. Patrz i ucz się, mój stek jest prawie gotowy. Idealny, medium rare. Teraz można go posolić. Niezły rzut. Też mi coś.
Hej.
Babciu, zobacz, ja też zaraz podrzucę, jak prawdziwy kucharz. Oj!
No!
O nie, spadł mi na podłogę. Tak, teraz jest nie tylko surowy, ale i brudny. Porażka, ale może nikt nie zauważy. Żartujesz? Nie można podawać takiego dania.
Okay.
Wiem, co robić. Zaleję to keczupem. On przykryje to, co trzeba. Jestem geniuszem.
Awesome!
Jak pięknie pachnie. Dziękuję, mój stek jest idealny. Muszę tylko dodać gałązkę rozmarynu i gotowe. To ma być dekoracja? Ja mam coś lepszego. Wow. Mia zna sekret słynnego złotego steku Nurseta Gyokcze. To będzie stek jak w najdroższej restauracji. Ojej, a to tak można było? Gotowe. Można podawać. Smacznego! No w końcu można spróbować dania. Ta góra keczupu nie wygląda apetycznie. Spójrzcie na to, tu są jakieś włosy i brud. To obrzydliwe. A oto i złoty stek. Ciekawe, czy posmakuje małej. Smaczny, ale bez szału. Ale stek babci pachnie przepysznie. I przypadł do gustu dziewczynce. Prosty, klasyczny, ale za to jaki smak. Babcia wygrała, hurra! Nadszedł czas na deser. A mała chce zjeść jakieś fajne lody. Znam pewien przepis. Lody? Zrobi się. To nic trudnego.
Oh.
Zaraz, zaraz, jak tam było w tym przepisie? Aha, trzeba posiekać na małe kawałki. Posiekać? No dobra, zrobię to naprawdę szybko. Ale fajnie. Ekstra. Ej, ostrożniej, młody człowieku, nie rozrzucaj jedzenia. Poniosło mnie. Przepraszam, babciu. Tak to jest, gdy amatorzy biorą się za gotowanie. Tymczasem ja mam już wszystko gotowe, pozostaje tylko wykończyć to ładnym podaniem. Lody udekoruję skórką z cytryny, kwaśny smak idealnie skomponuje się ze słodyczą lodów. A gwoździem programu będzie dym z suchego lodu. Tak właśnie podają lody w najlepszych restauracjach. Voila!
Oh my god.
Spójrz na to, to niewiarygodne!
Awesome!
Brawo! Babcia też już wszystko zrobiła. Muszę tylko pokroić lody na kwadraciki i włożyć je do miseczki.
Całość udekoruję syropem czekoladowym. Ja też już prawie skończyłem. Zwinę lody w rulonik i włożę do miseczki. Udekoruję jeszcze bitą śmietaną. Uwielbiam ją. A teraz posypię wszystko tęczowymi skittlesami. Chrupiąca rurka, kilka ciasteczek Oreo. O, babciu, pożyczysz trochę? No pewnie. Dziękuję. A teraz poleję to wszystko syropem. Ile cukru. Super, co? Zobaczymy, które lody posmakują dziewczynce. Fantazyjne podanie od szefowej kuchni zachwyciło dziewczynkę. Czas spróbować. Ojej, skórka z cytryny jest zbyt kwaśna. Nie ma ochoty na dalszą degustację.
Hmm?
Ale kawałki lodów w syropie czekoladowym wyglądają apetycznie. Niestety smakują średnio. A na koniec kolorowe lody od brata.
Yummy.
Wyglądają niesamowicie.
Mmm.
Bita śmietana, rurka Skittlesy. I oto wygrany. Wiedziałem, wiedziałem, babciu, przytul mnie. Kosi, kosi łapci, pojedziemy do babci. Nie czas na relaks, kontynuujmy nasz konkurs kulinarny. O, babciu, czy ty jesteś z Francji? Wiesz, jak robi się croissany? Spokojnie, babcia ma swój sprawdzony sklepik z rogalikami. Trzeba je tylko włożyć do piekarnika i poczekać, aż się zarumienią. O, ja też tak mogę zrobić. Jeden, drugi i do piekarnika. Brawo ja! Dobra robota, wnuczku. Nie toleruję mrożonego ciasta. Fu. Przy okazji nasza szefowa kuchni Mia pracowała w najlepszych restauracjach w Paryżu i zna najstarszy przepis na francuskie rogaliki. Wszyscy królowie Francji jedli croissany z tego właśnie przepisu. Dlatego na dziewczynkę czeka więc prawdziwie królewski deser. Brat Andy i babcia obserwują z podziwem, jak szefowa kuchni przystępuje do pracy. Wow! A teraz czekamy. Kurczę, mi się to tak nie uda. Ale mam pomysł. Do rogalików dodam nutellę, to pewniak. Mój ulubiony krem czekoladowy z orzechami. Co ty wyprawiasz? Czas wyciągać rogaliki. Jakie piękne, rumiane. Andy, o nie, pali się! O, tylko nie to! Brat tak się zajął nutellą, że jego rogaliki się zwęgliły. Co on teraz zrobi? Pachną spalenizną, no nie ma szans. Nie martw się, wnusiu, i tak świetnie sobie poradziłeś. A ja zajmę się podaniem. Zgrabne nacięcie i można napełnić środek domowym kremem. Dodam truskawki i posypię cukrem pudrem.
Voila! Gotowe. Można próbować. Spalone rogaliki od brata wyglądają okropnie. Nie zamierza ich degustować. Rogaliki babci są wspaniałe, słodkie i takie pyszne.
Cool!
Małej bardzo smakowały. Ojej, truskawki, słodka śmietanka i pyszne ciasto zrobione według królewskiej receptury. Bez wątpienia rogaliki szefowej kuchni zajmują pierwsze miejsce.
Oh, thank you.
Dziękuję. Chyba czeka nas challenge z tortami.
Okay.
Ja zaczynam. Jestem naprawdę podekscytowana. Chcę zobaczyć, co dostanę. Ojej, to koło może się kręcić bez końca. Zatrzymam je sama. Żeby było sprawiedliwie, zamknę oczy.
What's the matter with you?
Co? Wasabi? A ja tak sobie marzyłam, że dostanę jakieś smakołyki. Mia, teraz twoja kolej na kręcenie kołem. Mam nadzieję, że przynajmniej mnie się poszczęści. Ojej. Ale jeśli strzałka jest pomiędzy, to znaczy, że nic nie dostanę? Myliłam się. Dostałam wszystko. A najlepsze jest to, że mogę udekorować tort i sprawić, że będzie jeszcze smaczniejszy. Uwielbiam Nutellę. Ale jak zrobić, żeby równomiernie rozprowadzić ją po cieście? Wiem!
What? Hey!
Oh. Co ona wymyśliła?
All right, all right, all right.
Skorzystam z narzędzi budowlanych. Szpachla powinna mi pomóc. Wygląda przepysznie. Chętnie spróbowałabym tego ciasta. A to jeszcze nie wszystko. Teraz trzeba dobrze rozprowadzić czekoladę po torcie za pomocą wałka. Zaraz zrobię coś naprawdę fajnego. I można przejść do czekoladek. Opakowań już nie potrzebujemy.
Bingo!
I zabieram się do roboty. Wow! To bardzo ważne, aby nie pomylić się w wymiarach. Dlatego należy najpierw zmierzyć wszystko miarką. Okej, wszystko idealnie dopasowane. Teraz można obłożyć tort batonikami.
Hey!
Kate, na co czekasz?
Okay.
Masz całą tubkę wasabi. Już czuję ten ostry zapach. Ale udowodnię, że jestem odważna. Nie boję się jakiegoś tam wasabi. Muszę tylko rozprowadzić je na torcie. Też mogę użyć do tego szpachli. Myślę, że Mia nie będzie miała nic przeciwko. O, zostało nawet trochę nutelli.
Gotowe. Oczywiście nie będę tego myła. Lepiej podrzucę ją z powrotem Mii, aby dodać nieco ostrości do jej niesamowicie pysznego tortu. Dziwne, a dlaczego czekolada jest zielona? Bardziej przypomina wasabi. Kate, jak ci nie wstyd? Ej, jak śmiesz? A gdybyś uderzyła mnie w oko? Dobra, dosyć gadania. Czas na jedzenie.
Hey!
Kate chyba straciła rozum. Życzcie mi powodzenia.
You gross!
No i jak smakuje? Najwyższy czas, żeby Mia zjadła trochę ciasta. Coś mi mówi, że będzie absolutnie magiczne. Miałam rację. To najsmaczniejszy tort, jaki kiedykolwiek jadłam. Nie mogę przestać. To prawdziwa czekoladowa bomba. Ech, czekoladowa bomba. Ja z kolei nie mam ciasta, prawdziwy ogień. Dobra, zaczynam. O nie, miałam rację, moje usta zaraz spłoną. Pomocy! Jeszcze, jeszcze! Spadaj stąd! Za to, że wzięłaś cudze jedzenie, czeka cię kara. Już gorzej być nie może. A jednak może. Nienawidzę jajek. Dobrze ci tak. Nie będziesz więcej kradła cudzych smakołyków. Myślę, że niekoniecznie musisz kłaść jajka na torcie. Wystarczy, jeśli wylądują na twojej głowie. To straszne! Jestem cała mokra. Co za ohyda. To będzie pyszne. Mia, dlaczego śpisz? Kręć. A, tak. Hurra, dostałam cukierki.
Awesome!
Ciekawe, co ja dostanę. Karma dla psów, ale ja wcale nie jestem psem. Ale musisz to zjeść. A mnie czeka cała beczka pysznych słodkości.
Hey! What? Awesome!
Nigdy nie próbowałam karmy dla psów. Może faktycznie jest dobra. Tylko mam problem z jej otwarciem. A, cały czas był tu taki specjalny pasek.
Oh no!
Ojej, od samego zapachu tego jedzenia robi mi się niedobrze. A mnie bardzo podobają się cukierki. Są takie kwaśne i smaczne zarazem. Ze słodkim tortem będą idealne. Uzupełnią się nawzajem smakami. Niesamowite. Wyszło pięknie.
Awesome!
No to próbujemy.
Jaki piękny kawałek. Czuć lekką kwaskowatość.
You gross!
Podoba mi się.
Hooray! What?
Kate, przestań na mnie patrzeć i lepiej zjadaj swoją karmę.
Oh no!
Jak wysypię ją z paczki, to będzie jej za dużo. Myślę, że garść wystarczy.
Awesome!
Tyle będzie okej. Nie ma mowy, wysypuj wszystko.
Okay.
Dlaczego jesteś taka wredna?
Oh no!
Zadowolona? Teraz nie mam ciasta, mam miskę z karmą. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Oh. Hey, you!
Fu, jak psy w ogóle tolerują to obrzydlistwo. Ojej, cześć słodziaku! Jesteś w samą porę. Zobacz, ile mam jedzenia. Co się dzieje? Dlaczego tu jest pies? Nie mogę go zjeść, mam alergię. Wynoś się stąd. Ty naprawdę jesteś bardzo wredna. Jeśli pies może to jeść, to ja też. A nie, jednak nie mogę. Co tak jęczysz? Moje słodycze też są kwaśne. Nawet za bardzo. <laughs> Trzeba było widzieć swoją minę. Szkoda, że mój telefon jest za daleko, zrobiłabym zdjęcie. Wiem. Podczas gdy zastygłaś nad swoim jedzeniem, ja mogę oddać karmę temu, komu to posmakuje. Proszę, słodziaku, smacznego. Czy pies znowu tu jest? Kate, kolejny raz złamałaś zasady i nie zjadłaś tego, co ci podano. Czas na karne koło.
Oh no!
Może nie trzeba? Trzeba. Dobra, i tak będę musiała. O nie! To zepsuje mi makijaż. Ale będzie wesoło. O nie, muszę się teraz umyć. Myślę, że nawet ci to pasuje. Jesteś okropna. Subskrybujcie kanał BaRaDa, bo u nas zawsze jest wesoło i bardzo apetycznie. Na razie!